No dobra, moi drodzy, no to spróbujemy, może się uda. Zapraszam na klina. Dostałem <laughs> wczoraj taką poradę też od, od znajomego, żebym na ten kaszel zaczął brać tabletki na przeczyszczenie. I nie zjarzyłem, o co mu chodzi. Mówię, ale co, o co ty gadasz, ne? No bo jak tabletki na przeczyszczenie <laughs> zaczną działać, to będę bał się kaszlnąć. <laughs> Resztę sobie można dopowiedzieć. Także yy, zacząłem brać tabletki na przeczyszczenie. Yy, jak zacznę kaszleć, to pewnie będę musiał skończyć nagrywanie, kto wie. Yy, moi drodzy, słuchajcie. Przyglądałem sobie trochę internety yy, odnośnie tematów, na które bym tutaj klina nagrywał. I trafiłem na taką stronkę codzienne motywacje kropka p l. Jeszcze się upewnię, ale chyba to tak brzmiało. codzienne motywacje kropka p l. I fajne rzeczy tam są. Właśnie też są z codziennych refleksji z dwudziestu czterech godzin. I była taka yy, rubryczka yy, tylko dzisiaj. I tak sobie przejrzałem to i mówię, o, jest spoko, podoba mi się. Tu jest dziewięć punktów, czyli jakbyśmy to robili w klinie od dzisiaj, to ten i przyszły tydzień byśmy sobie to ogarniali. Myślę, że spoko, ne? No bo klin ma być taką właśnie też mm, dającą do myślenia, skłaniającą do refleksji, ale przede wszystkim mam nadzieję budzącą do działania e, serią. E, no i zaczniemy sobie od dzisiaj właśnie. Generalnie chodzi o zasadę dwudziestu czterech godzin. To znacie, czyli zasada, która mówi dziś nie piję i ona się przekłada generalnie na całe trzeźwe życie. Na, w tym sensie, że dla osoby, która jeszcze pije, nie pić do końca życia to jest jakaś w ogóle abstrakcja. Zresztą dla mnie to też jest abstrakcja, nie pić do końca życia. I jest takie zalecenie, żeby powtarzać sobie codziennie, dziś nie piję. Po prostu, nie? I, i nic więcej. I w ten sposób powtarzane to słowo, to zdanie będzie powodowało, że czas i tak będzie płynął tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem i ani się nie obejrzysz i nagle, o kurde, rok abstynencji. I to jest, wiesz, taka zasada małych kroków. To jest tak jak z ratami, nawet z kredytem, załóżmy. Przecież dzisiaj kupić sobie mieszkanie czy dom to jest w ogóle jakaś skończona patologia. Zresztą akurat uważam, że kredyty u nas to jest też patologia, ale mimo wszystko zdecydowanie łatwiej yy, poświęcić nawet te dwa tysiące miesięcznie, czy trzy, albo niektórzy mają jeszcze więcej na ratę, niż od razu wywalić pół bańki yy, albo z siedemset <coughs> czy osiemset tysięcy, prawda? Więc yy, taką zasadą małych kroków można, można zmieniać życie, bo to tak naprawdę chodzi o... Momencik. O Boże, sorry.
A dziś jest bajzel. Siła nawyku. Mam tu nawet taką książkę, czytałem ją, bardzo fajna. I właśnie chodzi o zmianę nawyków. Generalnie, moi drodzy, mm, <clears throat> nawyki zmieniamy małymi krokami po prostu. I mówię, o, to by nie było głupie. Tylko dzisiaj zaczynamy. Chcę spróbować przeżyć ten jeden dzień dobrze i nie od razu załatwić w nim problemy całego mojego życia. Spróbuję przeżyć go tak, jak miałbym jeszcze, nie miałbym jeszcze odwagi <clears throat> żyć przez resztę mojego życia. Moi drodzy, tu generalnie chodzi o to, że ta pierwsza część zdania mówi, że tylko dzisiaj chcę spróbować przeżyć ten jeden dzień dobrze i nie od razu załatwić w nim problemy całego mojego życia. <clears throat> Mamy dużo, przepraszam, zmartwień związanych właśnie z, no, z różnymi sytuacjami, które mamy, a zwłaszcza jak odstawiasz butlę, no to często tam jest spory bajzel za nami i może nie od razu myślisz o tym, żeby wszystko naprawiać, ale minie kilka tygodni i pojawia się taka ogromna pokusa, żeby teraz nadgonić te stracone lata. I <clears throat> to się nie uda. Po pierwsze jest to niemożliwe, no bo czasu nie cofniesz. Po drugie, te lata, które minęły, yy, one minęły i jakby konsekwencje <clears throat> czy niewykorzystane okazje tego czasu, one nie wrócą. Koniec, kropka. No, spójrzmy prawdzie w oczy, tak to wygląda. I to jest też bardzo trudne do przyjęcia. Yy, I zakładając, że masz jeszcze... No dobra, ja mam czterdzieści dwa lata. Nawet dokładnie dzisiaj obchodzę czterdzieści dwa lata. I teraz zakładając, że wczoraj bym przestał pić, no to czterdzieści lat mam za sobą. Zakładając, żebym miał żyć jeszcze trzydzieści, nie? No to nie wepchnę w trzydzieści lat mojego życia, które mi zostało, czterdzieści, które już są za mną, plus jeszcze to życie, które bym miał przeżywać, prawda? Więc mimo, że jest taka pokusa, bo to jest normalne, gdzieś pojawiają się wyrzuty sumienia i tak dalej, ale <clears throat> tu należy to wykorzystać na swoją korzyść, w tym sensie, że nie wrócę do chlania, bo stracę kolejne lata. I skupiamy się na tu i teraz, właśnie na dzisiaj, tak? Czyli nie próbuj rozwiązywać problemu swojego życia dzisiaj, bo to jest niemożliwe. Wiadomo, trzeba je podzielić, te najważniejsze zacząć działać powoli, małymi kroczkami, zrobić sobie taką listę, od czego zacznę, wiesz, <clears throat> wszystko ustawiać, od czego nie i tak dalej, i tak dalej, nie?
I tu, tak jak tutaj jest napisane, spróbuję przeżyć go tak, jakbym, jak nie miałbym jeszcze odwagi żyć przez resztę mojego życia. Moi drodzy, nie ma czegoś takiego w życiu, że obudzisz się jakiegoś wspaniałego dnia i nagle będziesz gotowy, będziesz jakiś taki odważny i w ogóle, wiesz, pójdziesz do przodu jak nie wiem kto i, i sukces za sukcesem będziesz ogarniał. To jest niemożliwe. Po prostu. Nigdy nie jesteśmy gotowi <clears throat> na rzeczy, których się boimy. Możemy się do nich w miarę przygotować, natomiast nigdy nie będziemy mieli takiego wewnętrznego przekonania, dziś jestem gotowy. Więc za każdym razem yy, będzie jakiś lęk, będzie strach. Po prostu. I tu należy o tym pamiętać, <clears throat> bo wtedy jest szansa, że właśnie dzisiaj zrobię ten krok, którego normalnie bym się bał robić. Prawdopodobnie przez jeszcze wiele, wiele lat, nie? Ale właśnie w ten sposób, kiedy zaczynamy wchodzić w nowe rzeczy, kiedy zaczynamy je ogarniać, to <clears throat> przepraszam was, przyzwyczajamy nasz mózg dosłownie do tego, że jest bezpiecznie, nie ma czego się bać i po wielu, wielu, wielu próbach różnych, tam powtarzanych, nawet nasze ciało przestanie się bać. Ja miałem tak z jazdą samochodem, wam kiedyś mówiłem, kiedy po prostu panicznie w głowie się nakręcałem, wiesz, sceny z Oszukać Przeznaczenie drugiej części widziałem, jak ja miałem <laughs> jechać do Gdańska, czy coś, to jak powtarzałem, powtarzałem, jeździłem, to przestałem się bać, w sensie nie miałem już tych myśli takich, jakichś katastroficznych, ale ciało ciągle spinało się, nie? Jeszcze była bez przerwy reakcja w ciele, no bo ciało prawdę ci powie, nawet jest taka książka, e, mega polecam. Znaczy ja słuchałem audiobooka, książki jeszcze nie mam, e, Kiedy ciało mówi, nie? Bardzo fajna rzecz. E, I ciało ci będzie mówiło, że hej, jeszcze nie jesteś gotów, nie? Mm, ale przyzwyczajając, powtarzając te nawyki cały czas, nagle przestaniesz się bać rzeczy i zaczniesz robić nawykowo coś, czego się wcześniej panicznie bałeś. Pomyśl o tym, bo na pewno masz w życiu już takie rzeczy, nie? I tu na dzień dzisiejszy są właściwie dwie rady. Po pierwsze, wybij sobie z głowy to, żeby próbować nadrobić stracone lata. To nie wróci. A te lata nie będą stracone. Jest jedna, jedyna rzecz, którą możesz zrobić, by te lata nie były stracone. Wyciągnąć wnioski. Bo jeżeli nie wyciągniesz wniosków, pójdziesz się za chwilę nachlać albo coś, <laughs> z żalu na przykład, bo to, to, to wiesz, takie alkoholicy mają takie pomysły, nie? Straciłem tyle lat na chlanie, no to się kurwa idę napić. <laughs> Wiesz, jeżeli tak zrobisz, to owszem, bez względu na to, ile lat przepiłeś, te lata będą stracone całkowicie. Natomiast jeżeli wyciągniesz wnioski, czyli dobra, srał to, koniec z chlaniem, nie? To te lata nie będą stracone. Po prostu, tak? To jest ścieżka, która jest za tobą zamknięta, zaczynasz nowe życie, nie? I to jest jedyny sposób na to, by nie stracić przepitych lat. Po prostu wyciągnąć wnioski i iść do przodu. Druga rzecz dzisiaj to jest yy, świadomość tego, że nigdy nie przyjdzie taki dzień, że będziesz w pełni, yy, w pełnym spokojem robił coś nowego, coś, czego się boisz, to jest niemożliwe. I właśnie dzisiaj, cokolwiek byś nie miał zrobić, czy właśnie pójść na pierwszy meeting w życiu, czy zapisać się na terapię, czy kogoś przeprosić, czy powiedzieć komuś o swoich potrzebach, być może zwolnić się z roboty, poszukać innej roboty i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jedno, czego się boisz, to dzisiaj właśnie spróbuj. <laughs> Nie, ja się muszę do tego przygotować. No, do pewnych rzeczy owszem, nie? No na przykład nieodpowiedzialne byłoby się dzisiaj zwolnić z roboty, której nie lubisz, nie mając nic innego w zanadrzu. Chociaż ja tak zrobiłem te kilkanaście lat temu. Natomiast yy, wiesz, główka musi pracować, należy ocenić sytuację i wtedy spróbować, spróbować zadziałać. Także tyle, moi drodzy. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, jak to widzicie, jeżeli chodzi o, o właśnie kwestię, kwestię wyciągania wniosków z przyszłości i tej odwagi, nie? Yy, no. A ja zapraszam was, mam nadzieję, że się uda ponagrywać tych klinów parę tutaj. Yy, zapraszam was oczywiście na kolejny dzień pogody w serduchu i do zobaczenia jutro. Cześć.